Nastąpi niezwykle ważny moment, czyli po raz ostatni, a od 1974 roku nam towarzyszący, sztandar Szkoły Podstawowej nr 4 zostanie uroczyście wyprowadzony. Proszę wszystkich o powstanie. Całość, baczność! Poczet sztandarowy, sztandar Szkoły Podstawowej nr 4 w Kościerzynie wyprowadzić. Spocznij, ale nie siadamy. Teraz znowu drugi historyczny moment w przeciągu 30 sekund, czyli zostaje wprowadzony po raz pierwszy nowy sztandar. Proszę wszystkich o powstanie, całość, baczność. Przedstawiciele Rady Rodziców proszeni są o przekazanie nowego sztandaru na ręce pani dyrektor.
Przekazuję sztandar w wasze ręce. Nieście go z dumą, godnie reprezentując imię i wartości naszej szkoły.
Spocznij.